Cześć, ja jestem WesQ. Przez kilka miesięcy na moim kanale nie pojawiały się filmy z Fortnite'a, więc dzisiaj wracamy i w tym odcinku pokażę wam moje konto po tej długiej przerwie. Pokażę wam, co się zmieniło w mojej szafce i w moim skillu oczywiście. Więc bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Dobra, więc jesteśmy już na moim koncie. Yy, zmieniłem nick, teraz jestem E T WesQ, ponieważ yy, nasz stary team się rozpadł, yy, nasz hype, ponieważ już nikt nie gra praktycznie z naszego starego teamu, więc dołączyłem do E T, to jest team z moimi kolegami. Więc tak, zobaczmy moją szafkę. Yy, tutaj oczywiście był ostatnio update z tymi wszystkimi kompozycjami, jakimiś zestawami. Ogólnie moimi ulubionymi skórkami do broni z tych tutaj, które może być fajne. Te jest fajne na przykład. To jest super, to jest super. To kiedyś było, kiedyś była taka miejscówka Pandora, o właśnie, Pandora. I to jest właśnie skin z Pandory i to jest właśnie mój ulubiony, więc w sumie nawet zastosuję sobie go dla wszystkich. Dalej, tańce, takie najlepsze wam pokażę. Więc tak, tych lepszych. To tak, na pewno na pierwszym miejscu moja ulubiona to jest robot z trzeciego sezonu za karnet bojowy. To jest taka moja najrzadsza emotka, bo dopiero w, w trzecim sezonie chyba zacząłem grać w Fortnite'a. Nie, drugi sezon, ale w trzecim sezonie miałem pierwszy swój karnet. Lotnie. To jest lotnia za zwycięstwo w drugim sezonie. Bardzo mi się podoba, bo jest taka, taka minimalistyczna po prostu. Tutaj lotnie, jak grałem, to, jest, to zdobywałem te wszystkie lotnie. Chyba z jednego sezonu miałem z lotni za zwycięstwo, chociaż w sumie nie wiem, jest siódmy, X, ten sezon, czwarty, drugi, piąty, trzeci, szósty, nie wiem, chyba są wszystkie. Jeszcze tutaj ós-, ósmy, no większość jest. Ta jest w-, jeszcze kolejna lotnia, to jest bardzo fajna lotnia. Nie, to nie ta, to nie ta, przepraszam bardzo. Ta lotnia. Za trzeci sezon, y, za wykonanie, za setny karnet bojowy były kolejne misje i właśnie w tych misjach można było zdobyć tę lotnię właśnie, więc to ona jest bardzo fajna. A najbardziej z tych lotni żałuję zakupu tej lotni, bo nią prawie w ogóle nie gram, kupiłem ją za tysiąc dwieście fałdolców i jej nie, w ogóle nie używam. Moje cztery ulubione kilofy wam pokażę, to jest ta kosa, aktualnie mój ulubiony kilof. W ogóle jest bardzo fajnym, jeden z najlepszych kilofów w ogóle w grze. Dalej, oko, to jest też bardzo fajny kilof, polecam. Następnym, trzecim kilofem jest nabijana siekierka. Ona jest też bardzo fajna, nie jest za głośna, taka idealna. Dobra, przejdźmy dalej już do plecaków. Plecaków w sumie nie będę pokazywał, bo tutaj tych kupionych jest w sumie tylko ten. I jeszcze ta tarcza. To są dwa kupione moje, przeze mnie plecaki. Tak to z pakietów startowych, tu jeszcze ze skina takiego fajnego. No i moje skiny. Skinów nie mam za dużo. To jest karnetów bojowych, skupionych skinów. Tutaj mam pakiet Mroźnych Legend. Nagrywałem kiedy, kiedyś z tego odcinek, więc zapraszam, link pewnie będzie w opisie. Tutaj kupiona jest Kruczyca, Yy, Valkyria jest kupiona, Anioł, o, Royal Bomber za PlayStation. To jest też jeden z rzadszych skinów, chociaż teraz można go w sumie kupić jako po prostu kod. Kiedyś po pro-, kiedyś były z konsolami i z padami tylko te skiny, a teraz już można, każdy może je zdobyć. I dalej piłkara, bardzo fajna, Naj-, najlepsza piłkara z możliwych tych, y, możliwych do zakupu. Dalej Aura. Y, kupiłem ją chyba dwa albo trzy dni temu, mój ulubiony skin teraz. No i tutaj te wszystkie skiny za osiemset. Wszystkie, wszystkimi gram. No może tą tylko nie gram. Widzimy się już w skrócie tej gry. Nie będę za dużo mówił podczas tej gry, bo będę chciał się skupić i pokazać wam moje umiejętności po tym powrocie. Więc do zobaczenia w grze. Cześć, cześć.